Ciche serce na każdy dzień. Serce Jezusa jest miejscem obecności Boga, miejscem, w którym znajdujemy otuchę i nadzieję oraz doświadczamy Bożej pomocy. To miejsce, do którego zawsze możemy przyjść z naszymi sprawami, trudnościami, ale także i radościami. W Bożym Sercu możemy doświadczyć troski i opieki, których tak często nam brakuje w codziennym życiu. Pamiętaj o tym, że Bóg nieustannie czuwa nad Tobą i dziękuj Mu za Jego opatrzność. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.